Dzień dobry wszystkim, po raz kolejny opowiem wam troszeczkę o tym eukaliptusie gunni, którego posiadam od wiosny. Zakupiłem na Allegro, ale szczerze powiem wam, nie pamiętam już od kogo, ale to była, wiecie jaka sadzoneczka? To było coś takiego. O, tylko to. I trzymałem to z początku w szklarni, w tej ogrzewanej, żeby troszkę podrosło. Potem wyniosłem sobie, wyobraźcie, na dwór, postawiłem od wiosny na dworze i żarły pomrowy. <laughs> On był cały czas podgryzany. Nie wiem, ślimaki po prostu go kochały, więc z powrotem go wrzuciłem. O, takie coś jak tutaj, tu pogryzione, to wszystko żarły pomrowy od spodu. Wiadomo, potem podrósł, to już jakoś w miarę ładniej, lepiej wyglądał. I problem, teraz pytacie, jest problem przeważnie z zimowaniem. Nie trzymajcie w domu. Ja przenosząc do domu, z dworu na jesień, pamiętam, potem przeniosłem na korytarz, potem znowu do pokoju, no i mój eukaliptusik gunni przestał żyć, ale 10 lat temu, wiecie co, miałem takiego około 1,5 metra, nawet więcej. Jak znajdę zdjątko, to wstawię nie, sorry, nie wstawię w ten film, bo w 4K teraz nadaję, a w 4K nie mam programu w komórce, żeby obrobić to, a w laptopie trochę roboty. A nie mam znowu czasu, ten tydzień miałem po prostu masakryczny. Zobaczcie, jaki pieniek się zrobił ładny. I teraz tak, co do zimowania. Słuchajcie, już lepiej to trzymać w chłodnym pomieszczeniu. Kurde, gdzie ta noga? Tu. W chłodnym pomieszczeniu. Ja, jak widzicie, zostawiłem go w szklarni, w której nie ma ogrzewania i nie będzie ogrzewania. Wkopałem z donicą, bo od wiosny planuję dopiero wkopać tego eukaliptusa w grunt. Teraz mamy... A oczywiście sadzonki to do karli. Zresztą podlinkuję. Są na sklepie chyba z 3 rodzaje cenowo. Także jak ktoś szuka eukaliptusa, to żaden problem to znaleźć. I zobaczcie. I teraz tak. Co w razie czego mróz. Co Stalewiak zrobisz, jak przymrozi? Do minus 15. Nawet nie będę ryzykował. Tak myślę do minus 11. Już po prostu go wyciągnę i przeniosę ostatecznie do piwnicy chłodnej. Na tą chwilę. Potem jak już ten mróz przejdzie, to z powrotem wróci po prostu do tego. Tutaj do szklarni, ale w tamtym roku prawie mrozów nie mieliśmy. Także nie powinno być źle. Chociaż w tym roku raz w nocy było minus 7. No i on tutaj był. Fajnie, ten zapach eukaliptusa, ale to jest nic. I podlinkuję też film, jeśli ktoś z was nie widział, jakiego ma znajomy. Kurde, nie wiem, czy nie wyłączyłem przy nagrywaniu.
Nie. Który ma znajomy ponad 4-metrowego eukaliptusa w Polsce, taka gruba doga. Pewnie większość z was widziała, nie? Na pewno oglądaliście. Kozak, kozak, szacun. Masakra, ja takiego eukaliptusa nie widziałem i teraz jakbym tego 10 lat temu co nie zamordowałem. Kto wie, gdybym go posadził do gruntu, czy bym miał już potężne drzewo, bo zima jest coraz słabsza, nie? No właśnie, tak to jest. Zapraszam do grupy Stalewiak, przypominam. Sporo osób, coraz więcej osób wpada, także zbiera się nas tam ekipa. Nie wiem czemu się tak wygiął, wiecie, ale to tam wiecie, przyjdzie lato. I teraz tak, co z tymi pomrowami? No, z wiosny jeszcze tak nie hasają, posadzę. Nie wiem, będę musiał coś kombinować, czy podciąć te dolne gałązki i tylko to zostawić, żeby jakoś pień zabezpieczyć. Nie wiem, ale to jest walka z dziadami takimi, że po prostu to się w pale nie mieści. Dziadostwa dziadostowate. Dobra. Także lukajcie czasem kanał, konkursiki są. Wpadają. I zaraz nagram po tym filmie, pokażę wam bananowce mrozoodporne, jak wyglądają po tych mrozach minus 7 stopni. Także odpalajcie, zaraz kolejny odcinek. Dzisiaj chyba wrzucę dwa. Nadrobię tak bez montażu, ale dosyć ciekawe. <laughs> Nie, to wszystko w żartach, moją głową wszystko ok. Miałem trochę tydzień straszny. Może kiedyś opowiem, ale to jest masakra, masakra, masakra. Dobra, trzymajta się. Lecę robić następny film. Także eukaliptus. A, przy okazji wiadomo, jak tam pytania macie dodatkowe, pytajcie śmiało, co nie powiedziałem o tym chwaściku moim. Jak widzicie, jest tylko on, no i truskawki na końcu. Także śmiało, śmiało i jeszcze raz śmiało. Trzymajcie się. I wpiszcie coś na koniec. Stalewiak do przodu. Albo Stalewiak słońce wychodzi. <laughs>